Czwartek, drugi tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu do Hebrajczyków już w pierwszym zdaniu mamy taką dosyć intrygującą myśl. Jezus może całkowicie zbawiać na wieki tych, którzy przez Niego przystępują do Boga. Zbawienie, czyli wyzwolenie, może być całkowite. Może to robić Pan Jezus zawsze, nawet na wieki. Zbawienie może być na wieki, ale kogo może Jezus zbawić? Kogo? Może tych, którzy przystępują przez Niego do Boga. Przystępują do Boga, czyli chcą być bliżej Pana Boga, przybliżają się do Pana Boga przez Niego. Niby zdanie jest oczywiste, że jeśli jesteśmy zbawieni, to jesteśmy zbawieni przez Jezusa Chrystusa. Ale to słowo przystępują mówi o tym, że człowiek musi ze swojej strony coś zrobić. Bóg naprawdę chce nas zbawić. Posyła Jezusa Chrystusa, który nam to umożliwia, ale nie zmusi nas do nieba, nie zmusi nas do miłości, nie zmusi nas do szczęścia wiecznego. Szczęście wieczne nie jest przypadkiem, nie jest zbiegiem okoliczności. Szczęście wieczne jest wyborem człowieka, który chce przybliżyć się do Pana Boga, chce przybliżyć się przez Jezusa Chrystusa. Wydaje się, że chyba to jest jedna z takich podstawowych prawd, które już dzisiaj mało kto wierzy. Że nie wierzymy w to, że trzeba się przybliżyć do Pana Boga, że trzeba się przybliżyć przez Jezusa Chrystusa. Nam się wydaje, że wystarczy być dobrym, wystarczy nie robić złych rzeczy, wystarczy nie podpalać, wystarczy nie zabijać, wystarczy nie kraść i wtedy człowiek automatycznie pójdzie do nieba. My ciągle jak, jakoś mamy takie przekonanie, że niebo się zyskuje za jakieś dobre uczynki. Przybliżyć się do Boga przez Jezusa Chrystusa, zrozumieć, że to nie jest automatyczne, zrozumieć, że to jest kwestia relacji, zrozumieć, że to jest kwestia naszej, mojej decyzji. Gdzieś w głębi serca od razu myślimy o tych, którzy są niewierzący, o tych, którzy są, są poza, ale nie możemy myśleć za bardzo, a za mało wierzyć Słowu Bożemu. Nie, my, nie możemy szukać jakichś takich konstrukcji intelektualnych, zamiast uwierzenia prostemu Słowu Bożemu. Najpierw uwierz, uwierzmy Słowu Bożemu. Uwierzmy temu, że trzeba przystąpić do Pana Boga, że można to zrobić przez Jezusa Chrystusa, a dopiero potem się będziemy zastanawiać, jaka jest konstrukcja, czy co może być innego. Księga Psalmów yy, przypomina nam o tym, że Pan Bóg nie chciał ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Otwarłeś mi uszy. Bardzo ciekawie psalmista mówi o tym, że Pan Bóg nie chce ofiar, a przecież były wtedy ofiary nawet nakazane. Więc bardzo mocny, można powiedzieć taki mocny tekst, czy rewolucyjny, ale zamiast ofiar Pan Bóg woli, żebym ja otworzył uszy. Nawet mi otworzył On uszy.
Ale to otwarcie uszu to jest bardzo mocne, w tym sensie, że uszy to jest taki czasownik, który się używa na to, żeby opisać wykopanie studni, albo wykopanie jakiegoś dołu, albo nieraz nawet wyciosanie jakiegoś grobowca. Więc chodzi o taką naprawdę poważną robotę. No raczej z kilofem nie będziemy uderzać w nasze uszy, ale można powiedzieć, że Pan Bóg nieraz bardzo mocno musi się napracować, żeby nam otworzyć uszy. To jest najważniejsze zadanie. Jeśli nam otworzy uszy, jeśli te zapchane, zatwardziałe uszy, zatkane, jeżeli one otworzą się na głos Pana Boga i my będziemy chcieli Go słuchać, no to wtedy wszystko już będzie tak, jak powinno być. O wiele bardziej będziemy bliscy Panu Bogu i o wiele bardziej będziemy składać ofiary Panu Bogu, kiedy będziemy Go słuchać. To jest nasz największy problem. Czy ja słyszę, co Pan Bóg mówi? Czy ja słucham i czy chcę być temu posłuszny? Słuchać, słuchać, słuchać Słowa Bożego. To jest rzecz, do, do której ciągle musimy się zachęcać. Ewangelia opowiada nam o tym, jak ludzie z różnych stron przychodzili do Jezusa, naprawdę z różnych stron, i z Galilei, i z Judei, z Jerozolimy, z Idumei, z Jordania, z okolicy Tyru i Sydonu. I można by, słuchając tej Ewangelii, powiedzieć, jak to jest? Przecież Jezus nie chodził do tych ludzi, Jezus nie robił jakiejś reklamy. Ludzie po prostu przychodzili do Niego. Mówił Słowo Boże, uzdrawiał, był niesamowity, przychodzili do Niego. Więc co my możemy zrobić, jak my nie mamy takiej możliwości? Co robił takiego Jezus, że, że oni przychodzili wtedy do Niego? Można by powiedzieć, tak, wiemy, co robił, właśnie uzdrawia, ale z drugiej strony dobrze pamiętamy tę scenę Ewangelii, kiedy do Jezusa nie przyjdą, kiedy od Jezusa odejdą, nawet uciekną, kiedy będą wołali ukrzyżuj Go i kiedy Go nie będą chcieli. Zmienił się Pan Jezus? Przestał uzdrawiać? Przestał mówić mądrze? Nie. Jest jakaś niesamowita tajemnica zła, że człowiek jest w stanie tego samego Boga, którego uwielbia, tego samego Boga nienawidzieć, tego samego Boga, do którego lgnie, może od tego samego Boga uciekać. I ważne jest, że kiedy przyjdzie moment taki w naszym życiu, że będziemy wołać ukrzyżuj Go, albo będziemy od Boga uciekać, albo Pan Bóg będzie wydawał się obojętny, niepociągający, żebyśmy wtedy no, nie popełnili jakiegoś głupstwa nieodwracalnego, żebyśmy nie odeszli tak, że się już nie da wrócić, żebyśmy nie zobojętnili tak, że nie da się już powtórnie zakochać, żebyśmy nie stracili nigdy wiary w to, że, że nawet jak będą najtrudniejsze dni i momenty, to, to mo- może wrócić taki czas, kiedy znów będziemy biec do Jezusa, kiedy znów będziemy Go słuchać z otwartymi uszami, kiedy znów będziemy chcieć być blisko Niego tak, jak są blisko Niego ci, którzy w tym momencie przeżywają to, co przeżywały te tłumy, radość ze spotkania z Jezusem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.